Słuchajcie, jest dziwna, gruba nawet akcja.
Nawet bym powiedział creepy.
Wstaliśmy we dwójkę, a zasypialiśmy we trójkę. Tutaj spał Chybek, którego nie ma. I została taka karteczka. Przygotowałem dla was niespodziankę. Miłą, niemiłą. Nie wiem, czy mam sobie to skreślić, podkreślić, czy co?
Raczej nie spodziewamy się, że to będzie miła niespodzianka.
Generalnie chłopaczki śpią, wy właśnie, którzy to oglądacie teraz. Z tego bohdiko wpierdzielonego ciężko jest się dosyć wydostać i dlatego postanowiłem, że zostawiam was tu. Macie przygotowane 12 zadań, które macie do wykonania podczas trasy powrotnej pod dywanikiem. Co 4 zadania dostajecie 5 dyszek. Za wykonanie wszystkich zadań, jak już będziecie w Jaworznie i by wam się udało wszystko zrobić, dostajecie ode mnie 3 stówki. Chyba stąd po prostu, żebyście nie wstali. Cześć!
No jest coś, wyzwania.
Wyzwania.
Jest godzina.
11:33. Jeżeli mamy wracać autostopem, mamy wracać bez pieniędzy, mamy dostawać tylko za wykonane zadania jakieś tam sianko, to będziemy wracali co najmniej wieczność. Ale komunikacją miejską 5 godzin 40 minut.
Ile?
No.
Jeszcze chciałem tylko zaznaczyć, że Adam Chyb to jest że nam takie coś zrobił.
To, co ty gościu, powinieneś się smażyć, stary, w piekle.
I trzymałem kupę od wczoraj.
Zobaczcie w ogóle, jakie tu są widoki, to jest naprawdę pośrodku niczego. Tym spaliśmy. Nie jesteśmy u siebie, jesteśmy za granicą, jesteśmy w Czechach. Nie wykąpałem się, czuję się spocony, czuję się obrzydliwie ze sobą. A jeżeli byśmy chcieli oddalić aż tak, żeby widać takie większe miejscowości, większą miejscowością, proszę państwa, jest Ołomuniec, który w ogóle nie jest po drodze do naszego domu i jest on, uwaga, 66 km od nas.
Nic.
Dobrze słyszycie. Jesteśmy całkowicie sami pośrodku niczego w Czechach, aż 300 km od domu. Bez pieniędzy, po nocy w najtańszym noclegu na Airbnb bez wody i prądu. Musieliśmy się naprawdę streszczać, żeby wrócić do domu jeszcze dzisiaj. Jest akcja, jest akcja, bo są konie, a tam był pogłaskaj zwierzę.
Jak po czesku jest pogłaskać?
Hello, can we... Huh? Cześć.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Jeszcze 3 i będziemy mieli 4, nie, 50 zł!
50 zł!
Duży samochód, duży samochód, może nas weźmie. Oj, ej, myślę, że możemy odpalić kartony. Pytanie, jaką my chcemy lokalizację w ogóle pisać. Tam jest Jarzynowo, tam jest nasze Jaworzno, w tamtą stronę musimy iść. I teraz to już się naprawdę na Adama, bo ja nie rozumiem, jak tak można zrobić swoim najlepszym przyjaciołom.
Tutaj nie ma w ogóle miejsca do śmiechu, nie?
Jakie P...
Ale kolega widać, że ma zdolności. Nie, nie zmieści.
Jakie gówno wyszło. Przynajmniej będą widzieli, że to są niepełnosprawni tutaj i że naprawdę mają ciężko i wezmą może.
Dobra, ja jestem autem jak coś. Jadę, jadę, jadę.
Pierwszy test tabliczki. A, to policja! Can you take us to the city? Can we with you? No. O. Pały tirem. Jolla, jolla. Chyba nie mówi po polsku.
Cały czas ta nadzieja się zmniejsza. Zmniejsza, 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 zmniejsza.
Chciałbym oficjalnie powiedzieć, że zrobiliśmy już 3 km piechotą. Możemy sobie odhaczyć zadanie.
Po tym odcinku nienawidzę Czechów.
Bez kitu.
Ale jest 8-6, 8-6.
86, proszę państwa. Jesteśmy zmarnowani. Robimy wyzwanie z kaczkami. Aaaa!
Było.
Było, widziałem. Taki zabytek czy taki kolega? Jest jakiś przystanek, chcesz sobie chwilę odpocząć? Zmieniamy taktykę, bo tamta z Polską chyba okazała się nietrafna. Jeszcze dzisiaj tam trafimy, jeszcze dzisiaj będziemy w naszym domu. Jest kwota 50 zł, proszę państwa, na nasze konto.
Tak.
Na automaty, mnożymy to wszystko.
I wracamy taksówką.
Może chociaż ty będziesz chciał z nami pogadać. Czesi nie chcą. Miciu, miciu. Jeszcze przebieg nam drogę.
Tak gorzej być nie może.
Przed nami pojawił się znak centrum. Nie licz, że to jest centrum. Po prostu jest więcej niż 5 domów. Ej, słuchajcie, tu jest napisane bus. A jakbyśmy czytali od tyłu, to to jest sub. Więc zostawcie teraz suba na kanale, bo takie poświęcenie to jest...
Suba i dzwoneczek, proszę bardzo.
Zdecydowanie, niech sobie tak dynda. Kto by się spodziewał? Tu, gdzie mieliśmy dojść, jesteśmy.
Tutaj, gdzie mieliśmy dojechać, jesteśmy.
Hey, yo guys, do you speak English? No. Maybe a little bit.
No.
Okay, so maybe Polish.
No.
You have to say, dacie radę chłopaki.
Dacie radę, chłopaki.
Perfect. Polonia, ok? Polska?
Možná něco budu rozumět.
A, ja rozumiem wszystko, rozumiem wszystko. Zabrech na Murawę, Ostrawa, Polska.
Natáčí to video, že?
Zero koron czeskich, zero niczego.
Do Zábřeha.
Do Zabrza? Polska?
Tady do Zábřeha chcete, na Moravě.
Tak. Translator. Perfekto. Chcemy dojechać do Polski, ale nie mamy pieniędzy. Czy jedziesz może w stronę Zabrech? Proszę państwa, tak szybko to nie spodziewałem się. 10 km piechotą, tylko po to, żeby teraz wsiąść do samochodu, dojechać nad drachy czeskie.
I to jeszcze jest pierwszy samochód, do którego podeszliśmy.
Czeska Skoda.
Czeska Skoda.
No mamy naprawdę przemiłych państwa, dlatego żeby umilić im troszkę ten dzień, opowiemy czeski żart.
Tak, opowiemy jakiś czeski żart.
Ja nawet nie mam pytań, co tu wypluwa. Wiesz, jak Polak chyta ryby? Postawi ceduli z napisem ryby, zastawcie se. Korzystając z okazji naszym czeskim driverom sprezentowaliśmy również karykaturę. A to dla was.
Děkuji. Tady máte kluci, aspoň něco.
<laughs> O, dziękujemy.
Pohodě.
100 koron czeskich, to dużo jest.
Dziękujemy bardzo.
Czechy the best, Czechy the best, naprawdę.
Czechy is the best.
Jak tu nie kochać Czechów?
Zmieniamy kompletnie zdanie o Czechach.
100 koron czeskich. Chodź. Jeszcze zrobiliśmy wyzwanie zdobądź korony czeskie.
To jest niesamowite. Dokładnie, i to nie jedną, nie dwie.
Nie jedną, nie dwie, nie 200, tylko 100.
A ile kosztował ten pociąg?
No ze 100 parę koron czeskich, czyli my mamy stary pociąg praktycznie za darmo. Sprawa ma się tak, że dosłownie za 3 minutki mamy pociąg, pojedziemy do Ołomuńca, tylko mamy 3 przez 1.
No.
Co to znaczy 3 przez 1? Ej, jak tu się przychodzi? Dawaj, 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 dawaj. 3 przez 1, stary. 4 minuty zapasu jeszcze. Jak to zrobiliśmy?
Ja też się tak odbudowałem psychicznie.
Stary, tu trzeba przybić sobie piąteczkę. Mamy bileciki, wszystko jest.
Jsou nějací tiktokéři nebo youtubeři, tohleto?
YouTuberzy, ale Polska, Polska.
Youtubeři, no.
No nie.
Polska?
Bro, you want YouTube?
Yes.
Yeah, that's my boy, that's my boy.
If we want sit here, we can. I will subscribe you.
Oh.
Chyba pierwszy czeski subskrybent na swoim kanale.
Czeski subskrybent, no. Okej, okej. Hit the button, yes!
Zvoneček!
To jest. Jest zieleczka, proszę państwa, Haribo. No, czeskie Haribo, mamma mia. Let me give you some.
Give me something.
€1.
Oh my god.
Perfecto.
Czeskie Haribo!
Proszę państwa, dojechaliśmy do Ołomuńca.
Ołomuńca.
Zostały nam tylko dwa zadania. Czeska nazwa
I coś stestujemy sobie do jedzonka.
i lokalnego coś. Pa. Fajnie, że się zrespiliśmy tutaj, tylko pytanie zawsze gdzie iść, jak już się wysiada. Tania, moja ulubiona.
Jest tania?
Jest dobra.
Jest tania.
<laughs> A, dobra, już przyspieszyłem. Idziemy teraz na drogę, która prawdopodobnie będzie nas prowadziła... A, gdzie mamy iść w ogóle, kolega, bo ty ten taki nawigator jesteś, ale wymyśliliśmy, że pójdziemy po prostu w stronę głównej drogi.
No właśnie, zobaczymy.
Jest Transsigma!
Można zaliczyć kolejne wyzwanie.
<laughs> Jest jeden problem. To jest ta droga, która już wybiega od razu na tą, nie wiem, szybszą drogę, tą główniejszą.
Ekspresowa.
Tylko że nie ma gdzie się tutaj zatrzymać. Jest ciężko, bo jest całkiem spory ruch. Tu mamy jakiś salonik, Renu, Dacia, coś tam dalej. Tu by mogli sobie wjechać na spokojnie.
Idealne miejsce pod mostem. Staniemy sobie tutaj z karteczką od schabu.
Gościu, myślę, że możemy działać.
No, potestujemy. Stoimy tutaj może z 20 minut gdzieś.
A następny plan to jest jedynie stacja, bo tutaj nic w okolicy nie ma innego. Naszego stopa łapaliśmy na tyle długo, że zrezygnowani postanowiliśmy faktycznie pójść na stację obok. Nie płacz.
Nie płaczę, ale myślałem, że najgorsze mamy za sobą, a tu się może okazać, że jeszcze będzie ciężko.
I nie myliliśmy się. Misja stacja zakończyła się niepowodzeniem. Zrezygnowani postanowiliśmy pójść jeszcze raz pomachać kartonami, ale i tym razem nic nam się nie udawało. Aż do pewnego momentu. No niestety bezlitosne. I to miejsce, i to miejsce, i tamto miejsce.
Do Ostrawy, tak!
My Polonia, Polska. O, perfekto. Dobra, wsiadamy, wsiadamy, wsiadamy.
Dziękujemy bardzo.
Szczerze to nie mam pojęcia, gdzie jedziemy, bo mało zrozumiałem, ale...
Zobaczymy, gdzie pojedziemy, ale najlepsze rzeczy dzieją się, kiedy już się poddajemy, jesteśmy zrezygnowani. Nie wiem, czy też pamiętasz nasz poprzedni odcinek.
No.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ciao, pa. Zadowoleni całkiem chyba, co? Miły pan podrzucił nas na stację na głównej drodze, na którą od początku chcieliśmy trafić. I wszystko wydawało się już takie proste. Jednak grubo się myliliśmy. Nikt nie chciał się zatrzymać. Gdy dochodziła godzina 18 i miało się robić ciemno, postanowiliśmy się rozdzielić. KWIATU łapał stopa na stacji, a ja poszedłem na główną drogę. Cała nasza nadzieja legła w gruzach. Aż tu nagle... Udało się.
Co ty gadasz?
Chodź, masz wszystko, masz wszystko? Ładuj się do tyłu, kolega. 3 godziny, 3 godziny tutaj. Jest.
Pan nam uratował życie dzisiaj.
No. A pan rozumie coś?
Pan rozumie wszystko.
O, no to super.
Wydostaniemy się stąd. Mogę cię, stary, przytulić?
Wydostaniemy. Chodź, chodź, nie. Polska muzyka, ja cię kręcę. Nie uwierzycie, okazało się, że pan ma żonę Czeszkę z obywatelstwem polskim i obiecał nam podwózkę gdzie tylko będziemy chcieli, a dodatkowo zaprosił nas jeszcze do swojego domu. We didn't ask. What's your name?
Radomil.
Kornel.
Korden?
Kornel.
Kornel!
Kornel, ja.
Kuba.
Kuba.
Czeski dom, ale polska gościnność.
Tak, i czeska gościnność. Zdejmujemy buty.
Ale tu jest tak fancy.
Jakie ładne niebo, tutaj idealnie zachodzi. Poznaliśmy całą rodzinkę, a państwo zaproponowali nam herbatkę oraz nawet kolację, żebyśmy mieli siłę na dalszą podróż. Nie spodziewałem się, że dzisiaj zjem jeszcze taką pyszną kolację.
Tak trzeba gości wyrzucić z domu.
No właśnie, trzeba, kiedyś trzeba.
Z pełnym brzuchem, nie?
Dziękujemy.
Nie macie jeszcze minimalnie 2 godziny drogi przed sobą.
Dziękujemy bardzo.
No, jeszcze gdzieś tyle. A to już jest ostatnia prosta. Niestety trzeba było ruszać dalej. Pan miał zawieźć nas aż do Bohumina, czyli miasta granicznego z Polską.
Następna stacja. Bohumin.
A po drodze zwiedziliśmy jeszcze miasteczko, obok którego mieszkają. Zwiedzamy troszkę, nie?
Jest pięknie.
What's the name of the city?
Nowy Jičín.
Z ciekawostek przekazuję, to jest jedno z dwóch miast w Czechach, które na rynku posiada właśnie, no właśnie, jak to nazwać, takie sukiennice, takie przejścia pod budynkami. Wygląda jak troszkę mały Kraków. Ale niestety pociąg nie będzie na nas czekał, a to był nasz ostatni.
Jestem jedynakiem i bałagan w szafie mam. W sumie niewiele potrafię, ale dam sobie radę.
Ostrawa. Polsko. Ty podnieś, bo przykozaczyłeś trochę. Bo tak się cieszymy teraz i podniecamy, ale my nie mamy kupionego biletu na pociąg.
No i chyba się zaczynają problemy, widzowie.
No i wykrakałem. Pani nie mogła nam sprzedać biletu, bo coś nie puszczało w systemie, więc została nam ostatnia opcja. Podróż właśnie z Bohumina do Chałupek, powiedzmy, prezentuje nam Intercity. A że zostało nam jeszcze troszkę czasu, to postanowiliśmy pójść do sklepu, żeby wykonać ostatnie zadanie z bingo.
Żuber.
Kofola. Za to, co się dzisiaj działo, nie?
Zdrówko, stary.
Takim sposobem wykonaliśmy wszystkie wyzwania.
Tutaj szybkie wyjaśnienie. To, co teraz robię, jest w pełni legalne. Mogę sobie tutaj ładować piwko, najebać się do zgona i nikt mi za to nic nie zrobi.
Tutaj można pić alkohol w miejscach publicznych. Za 20 minut mamy pociąg, już nawet niecałe. Musimy tam dojść, musimy znaleźć peron i musimy uniknąć przypału.
Życzcie powodzenia.
Powodzenia.
Wsiadamy w czeskie drachy i liczcie, że nie będzie mandatu.
Przekraczamy zaraz granicę już Polski. To jest linia, do której jak dojedziemy do końca, to jesteśmy w pełni bezpieczni i mamy ważny bilet. 2 minuty. Dobrej nocy.
Dobrej nocki. Ale przed robimy?
Co? Co? Co?
Siemano.
Katowice, siemano, dojeżdżamy. Pojawił się kolejny problem na naszej trasie.
Czyli opóźnione czeskie drachy.
Ponad 30 minut, co troszkę uniemożliwiło nam powrót do domu. Zaraz powiem wam o całym naszym planie. Dziś wyrzekły me imię moją.
Kłymę imię twoją
Pewnie zastanawiacie się, jaki mamy ten plan. Sprytny. No naprawdę, nie mamy jak wrócić po prostu, więc musimy iść teraz na parking pod galerię i liczyć, że ktoś akurat będzie jechał w stronę naszego miasta.
Zaznaczmy, że jest godzina 23:39,
23:40. Jeżeli nikt nie będzie jechał, to jedyne co nam zostaje, to jechać jednym z autobusów do Mysłowic, to jest miasto obok. Potem wcieramy na rowerku do Sosnowca, do kolejnego miasta.
ale to jest już plan ZZZ.
<laughs> Zsiadamy z rowerka, jedziemy z buta, ale no zobaczymy, co się wydarzy, bo ja wierzę w cud.
Po dzisiejszym dniu myślę, że nie ma osoby, która nie wierzy w cuda.
Przepraszam bardzo.
Czy ktoś jedzie do Jaworzna? Aha, ty jedziesz?
Ja jadę. Jeszcze tam pan jeździ.
<laughs> Czym? Wózkiem chyba widłowym?
No, nie, wózkiem z mopem.
<laughs> A, no to zajebiście, nie? Może nas przewiezie.
Wpadliśmy na kolejny genialny pomysł. Oj, ciekawe jak to zmieścisz, Jaworzno. Ale o, musi być klasyczne.
I dajemy sobie czas po prostu do tego, aż nie będziemy mieli busa do Mysłowic, do miasta obok. Siemaneczko, jedziesz może do Jaworzna? Siemaneczko, możemy się z tobą zabrać? Fajnie, nie? No to dobra, to...
No to
Koledzy są w klipie. Chyba po prostu musieliśmy odreagować po wszystkich tych akcjach. Koniec już tego teledysku, trzeba dojechać do domu, nie? No i plan Z, Z, Z. Czy to jest nasze zbawienie w końcu?
Zbawienie to dużo powiedziane.
To jest bardzo dużo powiedziane, ale przynajmniej możemy stary gdzieś wsiąść i nie wiem, skasować sobie bilet przynajmniej. To już jest przedostatnia prosta. <laughs> No chyba że rower nie będzie działał stary i nie dojedziemy. Chodź, chodź. Wypożyczamy cię zaraz, przestań już tak gadać, nie do mnie. Twoje konto jest nieaktywne.
Kolejne problemy, ale na szczęście już jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
4,3 km, spalone kalorie 128, za przejazd Ziko, czyli 2 Ziko zapłaciliśmy. Proszę Państwa, przed nami ostatnia prosta, musimy tylko dojść do znaku Jaworzna.
Pół godzinki marszu.
Jaworzno 4. To nie są 4 km, to już została ostatni kilometr prostej do znaku, pod którego podjedzie po nas już kolega, to nam wisi 3 stóweczki, nie? 14 ponad bitych godzin, żeby dojechać do naszego pięknego, rodzinnego miasta, jakim jest Jaworzno. Naprawdę jestem bardzo podjarany tym, co my zrobiliśmy. Nie sądziłem, że to się uda. Nie.
Nie wierzę w to, co widzę.
2K.
Kończy się Sosnowiec. Zaczyna Jaworzno.
A zaczyna się... Naprawdę, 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 naprawdę to jest tutaj! Nie, nie, daj! A, jest, dawaj.
Ja nie doskoczę.
<laughs> Jest!
Dobra, zaliczone. I jeszcze przytulę. Przekroczmy tą granicę, proszę.
Ten jeden krok mały, mały dla ludzkości, ale wielki dla nas, dla człowieka, takiego jak my.
Mały dla...
Oficjalnie jesteśmy w Jaworznie. Jeszcze raz powiem, jesteśmy w Jaworznie. Jaworzno, Jaworzno. Chodź może stąd pójdziemy, stary, bo jesteśmy na takim miejscu, że nas potrącą zaraz, nie?
Ale chodźmy się tylko przytulić.
<laughs>
Tu proszę, proszę. Stary, stary, co myśmy dzisiaj przeżyli?
Tadaś, ty się, kolego, troszkę nie pomyliłeś? I to tak...
Witam kolegi!
Tobie się...
Trzy stóweczki, na starcie, nie?
Ile?
Dawaj!
Chciałem powiedzieć, że za to daję 4, bo nie miałem. Totalnie gratulacje, jakby nie spodziewałem się, że to zrobicie. Jest godzina 2, panowie, a wy jesteście w Jaworznie.
Dał ci 200, to uściśnij.
Wybaczam, wybaczam.
Ja...
Kolega też, ja też uścisnę. Dawaj do domu, bo już nie wytrzymuję.
Dobra.